Ty kurwo! Pierdolona! Kurwa! Zaraz kończę tego live'a i mam w piździe, kurwa, to nie będę siedział! Kurwo jebana, pierdolona z tym routerem! Kurwa, no przysięgam, że kurwa wezmę zaraz piłę, pójdę i rozjebię ten router, kurwa! Nie wytrzymam! Pierdolę!
Co on tam dał?
Podpaliłem go!
O nie! Będzie się chciło przez...
A, kurwa! Podłoga się pali! Ej, nie chcę się podpalić! No co to kurwa jest jaki... Kurwa skam sprzedali!
<laughs>
Yes! Palę router! Palę sobie mordę, palę sobie mordę!
Wiesz, że akurat nie powstrzymać. A dotknij to, dotknij to, wsadź tam rękę.
Spierdalaj.
No wsadź tam rękę, dotknij to.
Ej, bo petardy idę puszczać, bo już sylwester.
5, 4, 3, 2, 1.
Tak wjeżdżamy, kurwa. Dobra, lecimy.
Dobra, puszczam odliczanie, puszczam odliczanie.
Później odliczanie. Ja spierdalam
Dobra.
Wiedziałem, ale od stycznia, kurwa.
stąd jak coś, ja spierdalam jak coś.
To szybkie odliczanie jak coś, więc 3, 2, 1.
Dawaj.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Are you ready?
Uuu.
3.
Kurwa! Uuu.
Anielski orszak niech twą duszę przyjmie.